Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam filmik mini pączki do kawy, jak zrobić. Bardzo prosty sposób. Wybijam do miski 6 jajek, białka razem z żółtkami. Jest to jeden z prostszych sposobów zrobienia mini pączków. 6 jajek wlewam do miski. Dodam ser biały 275 gram, tłusty ser i rozbiję to wszystko blenderem. Rozbijając blenderem starałem się jak najbardziej ser rozbić. Dodaję cukru 80 gram. Mieszam dalej. Przygotowałem mąki 400 gram mąki na te 6 jajek i ser. Dodam również 4 gramy sody. Najlepiej tą sodę przesiać, żeby nie było żadnych grudek w cieście. Jednak soda ma swój specyficzny smak. I dodam oczywiście jeszcze olejku pomarańczowego, żeby pączki miały jako taki smak lekko pomarańczowy, który później jeszcze przebiję olejkiem cytrynowym, ale to już później zobaczymy. I powoli dodając mąkę, mieszam całą masę. Akurat ta cała receptura na tyle się dobrze zgadza, że to jest dosyć gęste, takie jak ja potrzebowałem. Już pod koniec mieszania musiałem zrezygnować z robota, bo on niestety nie był na tyle silny, żeby mi dobrze wymieszać, więc później już kończyłem mieszanie łyżką. Tak jak widać, tak teraz. Tą całą resztę musiałem domieszać łyżką. Żeby ułatwić sobie wlanie do worka całej masy, użyłem dzbanka do kompotu.
W tej chwili wlewam do właśnie do worka. Bardzo wygodnie się robi, bez osób trzecich, nikt nie musi pomagać. Teraz wyciągam swobodnie, nic mi się nie wylewa, nic nigdzie nie mam nabrudzone. Bardzo fajnie można sobie ułatwić całą pracę. Przygotowałem tutaj sobie olej, już rozgrzałem i w tym momencie odcinam kawałek po kawałeczku, jak wyciskam pączki. Starałem się, żeby nie spadywały jedno koło drugiego, bo potrafią się skleić w środku, a to nawet widać teraz. Później przy następnym już będzie mi lepiej szło. To będzie widać. Za pomocą wykałaczek obracałem sobie pączki. Przygotowałem sobie blaszkę z papierem, z ręcznikami kuchennymi i taką siatką, żeby odcedzić olej od pączków. Do odcinania kawałków ciasta to najlepiej użyć noża płaskiego, nieząbkowanego, bo ciasto będzie się bardzo lepiło. A teraz proszę zobaczcie, jak wygląda w środku pączek. Jak jest ładnie upieczony. Pierwszą porcję posypię sobie cukrem pudrem. Tak wyglądają. I następne pączusie już wycinam.
Jeżeli film Tobie się spodoba, wypróbuj recepturę, napisz komentarz. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, subskrybuj. To wiele dla mnie znaczy. Dziękuję bardzo za wsparcie wszystkim, co wspierają mój kanał i zachęcam do następnych materiałów. Następną porcję szykuję sobie z cukrem pudrem i to jest to właśnie, co mówiłem, że przełamie smak. Jak w pączkach jest olejek pomarańczowy, tutaj dam do lukru olejek cytrynowy. Jest wspaniały posmak. Do tego dodam jeszcze niecałe 2 łyżeczki wody. Wymieszam i poleję te pączki. No i tak oto zbliżamy się do końca. A tak naprawdę to całość, zrobienie tego i usmażenie zajęło mi około 40 minut. To wcale nie jest taki duży koszt czasu na taką ładną, fajną pociechę skonsumowania takich pączków do kawki, prawda?
I tak oto zakończyłem swoją pracę. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli film Ci się podoba, lajkuj, komentuj, udostępniaj znajomym. Do zobaczenia wkrótce.